Kolorki. Co?
Ja.
Ale nie lubię mnie. Ja go nie znam. On swoje nie.
Zaraz będziemy skręcać na Kleczkowo. Właśnie tutaj na lewo. Krzyż. Dąbek.
Tutaj facet kiełbasy, wyroby robi.
No ja.
Samochodu dzieje.
Końcewo. My jeszcze wyskoczymy. Albo nam coś.
To wujek, facet dziesięć lat temu pożyczkę wziął, czy więcej co mam?
Z Zbliżamy się do przejazdu.
W Warszawie na przejeździe, co?
Tak. Dobrze, że tutaj asfaltem wylali.
Tam jest cmentarz w głębi. A tutaj lasem, kiedy byłem chłopakiem, to tam tylko żwir.
Kamieniami lalki tłukłem, tak wujek? <laughs>
No, też prawda.
No, na stogu pamiętam. W stogu, na, ale... A może i tak, tak, tak. Na górce tutaj chyba. Albo i tak. Tutaj...
Kleczkowo, właśnie cmentarz, na którym stoimy. A tam hen w głębi, w głębi to jest dzwonnica na cmentarzu. A tam w głębi właśnie dom.
Zdzichu tam idzie, wujek.
O, gdzie ja chodzi?
Tam przy domu.
W lasku jakim?
Wiesz, jak chodzi, to jak przyciśniesz, to to zbliża, a przyciśniesz, oddala. A jak przyciśniesz palcem, pod palcem tym kciukiem, to ci, to ci będzie czerwone.
A teraz...
Masz czerwone, jak przycisnąłeś?
Tak, tak, na dole. Do tym, tym.
Tym, z tym zbliżasz, a na drugą stronę pójść tym odda... Widzisz?
O, teraz zbliżam.
Tak, a drugą przyciśnij na tą stronę, tylko na drugą stronę i odda, będzie oddalało.
Mhm.
Ok, i teraz wyłącz. Masz?
Tu stawimy, żeby było widać napis.
To jeszcze można zachodzić i z tej, z tej strony, nie? Może tam staniesz, nie? Być może tyle. I, i, i to się przyniesie te.
No ale dopóki, bo to to zwieje.
Tak.
A to Zdzichu. Wujek wita się z panem Eliaszem.
A u ziemię lodowo, luskie dopiero wyjdzie.
A cygan, cygan!
Spodnie zobacz.
Cyganem.
Cyganek malutki, mój śliczny cyganek, pieseczek fajny, ładny cyganek kochany.
Widać te kości, Zdzichu.
No ja cygan. Się pogryźli w niego.
Która mnie wyżywiła do lat czternastu.
Bo jeszcze szmaty tam ma przecież.
Marek.
A Zdzichu jak kości.
Zdzichu kości obgryza.
A tam Zdzichu właśnie jego ulubionym jedzeniem kości ogryza. A Zosia patrzy, pilnuje, żeby się nie udławił. Jak się udławi, to zaraz będzie go z tyłu waliła w plecy.
A nie wiedziałem, że będę miał takie jedzenie, to nic nie robił, tylko leżał i czekał. Fajna. Kość to zawsze kość. Człowieku dużo.
Dwórka, cmentarz. Właśnie pomniki.
Używał. To było, a jak
A tu właśnie Zdzisiek, jak ten garaż był stary, na tym starym garażu dobudował też. I tutaj
No to jest taka Pięknie nie przyleciał, a tamtędy przyleciał.
Tamtędy, bo tam jeszcze nie...
On do budi może i mu starczy.
Krysia właśnie, mamusia tutaj założyła twoją bluzkę, bo to jest siódmego kwietnia. Idziemy do Adrii na obiad. Bardzo lubi to bluzkę. Bardzo lubi to bluzkę.
Co mówić?
Ja może mamusia mówić.
Krysia, dziękuję ci, kochanie, za wszystko, a przede wszystkim za dobre serce. Dziękuję za wszystko. Jestem bardzo zadowolona, że naprawdę pamiętasz, jak, jako rodzonej matce. I proszę cię nadal, pamiętaj. Życzę ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia przede wszystkim, pociechy z dzieci i wszystkiego, co tylko można od Bozi uzyskać. Niech ci Bozia błogosławi, dziecko. I dzieciom twoim, jak również Edkowi dziękuję, że przyjechał. Cieszę się bardzo. Ty wiesz, że dla mnie to jest zdrowiem, że on przyjechał. <clears throat> Trochę było takie tutaj, wiesz, no troszkę chorowałam, ale to wszystko już teraz jest dobrze, już, no, już jest wszystko w porządku, kochana. Także cieszę się tylko, żebyście przyjechali. Tak jak on tu mówi, że jeszcze macie przyjechać, to bardzo się cieszę i chciałabym się jeszcze z wami w życiu widzieć, kochani. Bardzo. Tak. Kocham was wszystkich. No co ci tu więcej powiedzieć? Całym sercem mówię do ciebie i w ogóle do was wszystkich. Elizabeth, bardzo ci dziękuję za listy, tak wspaniałe listy, piękne, które naprawdę, nawet jak teraz zapomniałam pokazać tatusiowi, bo jesteś pierwsza w albumie. Naprawdę, bardzo się cieszę. Elizabeth, już nie, nie wiem, no po prostu, no nie wiem, nie mam słów dla was wszystkich uznania, nie mam słów uznania po prostu. Nie wiem, co do was mówić. Tak. Oj. Ewuś, Ewunia kochana, pamiętam cię, dziecko. I proszę cię, pamiętaj i ty. Pamiętam te trzy serduszka napisane w liście. To było małe, większe i największe. To było twoje, Marka i Elizabeth. Bardzo was kocham. Mareczku, pamiętaj i ty, dziecko. Pamiętaj, że jeszcze jest babcia tutaj w Polsce. Tak. No i w ogóle o wszystkim pamiętaj jeszcze. Kiedy naprawdę napisz parę słów od siebie po polsku.
Kocham was wszystkich z całym sercem i dziękuję wam wszystkim za pamięć. No i już dużo jeszcze bym miała mówić, gdybym się z wami widziała tutaj. To bym was uściskała, ucałowała z całego serca, a tak to co mogę więcej zrobić, kochani?
Ja zrobię to za mamusię, jak, jak wrócę.
Te, tego nie, nie, ro, nie robiłem.
Co? Dobrze. Z kim? Sam?
Nie miał pozwolenia.
No z kim miałem przyjść?
Sprawnie poszło.
Jak wszyscy poszli w nogi właśnie.
Ja nie mogę, bo
Sprawnie nie
I z kim miałem przyjść?
ręka było i tam na
poszło.
A
I tam
czwartym.
tamten znowu to już poszedł.
w, w tym mniejszyjce to tylko i kostka jest
Tak jest.
Dajcie orzecha, skąd macie orzechy?
okrągła.
Tam są.
Na, na
Gdzie?
I ca, ja się zabierzem do kości,
Chciałem powiedzieć, były.
Co?
Co
tak, tak,
Przy
były?
jak jak
kości, przy kości.
Myły się zmyły.
No ja przy kości nie mam.
Ale co były?
Orzechy.
Rzuć masz, zobacz ile masz koszy.
Żebym miał z kim przyjść, to co innego, ale sam nie jak sam.
Ja wiedziałam o tym ale ja wolała ostatni raz.
Ja mam orzechy.
Zro, zrobiłem,
Nie mogę, ja
Daj.
zrobiłem, Danusia posoliła i w środę myślę, będzie
Daj.
Tylko
środa, czwartek.
To daj jednego.
weź mi teraz.
Trzy zęby masz.
Państwowe, dziewczyno.
No to co jeden państwowy.
No i zaraz z niego placek zostanie.
Ale papier jak jest w całości, to Grenada się zdaje.
A robię rzuci z łupinami.
Rozebrać gówno całe.
Nie będzie placka.
Krzesełko zaraz rozwalisz, ty.
Tyle z niego korzyści będziesz miała, co ze psa gnoju.
Zobacz, cały jest.
Dziniu, ty się uspokój.
Jeszcze mogę się z tobą podzielić.
O, skarb.
Daj mu przegryźć.
Ale skorupką.
Przełącz na drugi.
No, no, to, to.
Marek, na drugi przełącz.
Tym, co zostało.
Gdzie mu przegryźć może to?
Daj.
Państwowy Wiesz, jak umie mały.
Kazik.
Tak?
Właśnie Krysia to jest ten kolega właśnie, ksiądz Kazimierz Pacholik, który był właśnie, ja byłem razem, kolegami byliśmy, kolega kursowy.
No, no to, to, to jeszcze byliśmy najbardziej yy, ży, życzliwymi dla siebie, no.
Nas trzech w gruncie rzeczy, prawda?
Wiesz, takiej nierozłączki to przecież, no, to daleko było szukać.
Tak. Prawda? No widzisz, jak się, jak się to ułożyło wszystko.
Ach.
Ale dobrze wygląda sobie. Naprawdę.
No.
Taki elegancki facet. Troszkę posiwiał.
No, nie trochę, tylko dużo, tylko dużo.
<laughs>
Trochę.
Ksiądz proboszcz w Widawie.
Posiwiał, no.
Jak duża parafia jest tutaj, Kazik?
Co?
Jak duża parafia jest?
pięć tysięcy dwieście.
Ksiądz Henryk. Ksiądz Henryk, dwadzieścia jeden lat żeśmy się nie widzieli.
To jest szmat czasu.
Szmat czasu. Plebania. Ogród. No i tam kościółek.
Więcej, lepiej produkować i przez to konsumenci, a szczególnie konsumenci żywności, żeby mieli tej żywności więcej i przede wszystkim taniej.
Trzeba by powiedzieć jeszcze, może trochę dołożyć to, co mówiliśmy wcześniej, że trzeba pamiętać, że rolnicy szczególnie yy, mieli kłopoty i z władzami wewnętrznymi, i z zewnętrznymi. Przez dwieście lat ostatnich to jednak nauczyliśmy się jako społeczeństwo, a rolnicy szczególnie, yy, na ustawienie obronne. Teraz niezależnie cokolwiek robimy w tym kraju, rolnik wciąż się broni. Nie ma trudne warunki, ale gdyby bardziej atakował, czy nastawił swoją gospodarkę na atak, na wychodzenie, nie na obronę, byłoby już większy efekt.
Sprawy płacowe.
Asia tu u Krzysia w domu jest.
Białych jest niemożliwe. Nie jest możliwe dlatego, że spełnienie ich teraz oznaczałoby załamanie się całego programu rządowego.
Na balkon.
W tej chwili musimy konsekwentnie realizować ten program, który został zatwierdzony przez, przez Sejm. Doszliśmy do porozumienia w kilku sprawach w, w ostatnich latach.
Warszawa, Bemowo.
Nowelizacja renty
Dzieci się bawią, jest godzina w tej chwili pół do ósmej
że to jest
wieczorem. Tu Asia na krześle stoi.
przyjęcie Wydaje mi się, że we wszystkich tych rozmowach, we wszystkich tych rozmowach strona rządowa wyciąga takie wnioski. I to jest wygląda projektu programu, natomiast
Jutro prezydent Wojciech Jaruzelski rozpocznie wizytę w Związku Radzieckim. Oczekuje się przyjęcia deklaracji na nowo kształt wzajemnych stosunków.
To się sfilmuje też.
Tak, Piotruś.
Strona polska wyraża nadzieję, pisze Polska Agencja Prasowa, że w tym dokumencie Związek Radziecki w sposób jasny i jednoznaczny uzna prawdzie
No Piotruś, powiesz coś? Powiedz, powiedz coś.
Asiu, nie hałasuj.
historycznej w sprawie zbrodni katyńskiej. Można także oczekiwać rozmów na temat zmian w układzie o przyjaźni i pomocy wzajemnej. Podjęta zostanie zapewne sprawa rewindykacji polskich dóbr
A dlaczego mam nie hałasować?
Poczekaj.
kultury znajdujących się w Związku Radzieckim.
Mieciu.
Ważnym elementem rozmów będą kwestie międzynarodowe, w tym zjednoczenie Niemiec i udział Polski w
A będzie słuchać telewizor na filmie.
Tak.
konferencji dwa plus cztery.
Piotruś niech porozmawia.
Michał Gorbaczow powiedział na spotkaniu z delegatami na zjazd Komsomołu, iż nie wyklucza wprowadzenia na Litwie bezpośrednich rządów prezydenckich.
Piotruś, daj nam tutaj wywiad. I lubisz ten domek tutaj?
Ocenił sytuację w Związku Radzieckim jako przełomową.
Ładnie macie.
W
Tak.
Asiu, ty też lubisz?
rzeczywistości dokonuje się w naszym kraju druga w tym stuleciu rewolucja, stwierdził. Prezydent zapowiedział też, że w sobotę odbędzie się wspólne posiedzenie Rady Prezydenckiej i Rady Federacji, na którym zostaną podjęte decyzje o zasadniczym znaczeniu dla funkcjonowania państwa.
W sytuacji, jaka wytworzyła się na linii Wilno-Moskwa, praktycznie nie ma miejsca na jakikolwiek polityczny manewr.
To taki sam zegar, Mieciu, jak twój?
Najwyższe władze Związku Radzieckiego nie chcą rezygnować z politycznych środków
Bo podobny chyba jest do twojego, nie?
No, to, to chyba lepsze.
zdecydowanego, powiedział dzisiaj sekretarz prasowy prezydenta Gorbaczowa Arkadij Maslienko. Ale też politycznego realizmu. Tylko Litwa, jak się wydaje, może dać szansę jemu i sobie.
W Ułan Bator pierwszy zjazd nadzwyczajny Mongolskiej Partii Ludowo-Rewolucyjnej. Ma być poświęcony przebudowie kraju, będzie też uzyskując pięćdziesiąt dwa procent głosów, komuniści dwadzieścia procent.
<laughs>
Piotruś obciągnie sobie spodnie, bo ci plecy widać.
Uważa się, że może to spowodować secesję Słowenii, najlepiej rozwiniętej i najbogatszej republiki.
Tu właśnie Wandzia,
A ty co pijesz, wódka czy wina?
Nic nie.
Krzysiu,
Albo wino to, to czerwone.
Andrzej.
Gdzie ty siedzisz, w którym miejscu? Tutaj?
Tutaj siadaj.
To ja ci może ja tam, a...
To ty tu, ja na krześle mam.
Chodź tutaj usiądź.
To ja na krześle już chcę.
Teraz tylko koło mnie usiądź.
Które wino?
Tak? A on mówi, że tam chce na krześle.
Czerwone, nie?
Jak idzie musi ten, o to jest na.
Teraz uwaga!
A później jak chcemy, to w słuchawce się usłyszymy.
Tak.
Reniu, powiedz nam coś, powiedz do Krysi coś.
O właśnie, życzenia
No to powiem.
Właśnie.
świąteczne jej przekazujemy.
Powiedz, jak ja się zachowywałem, czy sam spałem, czy przychodził ktoś.
Dobrze było wszystko, w porządku wszystko.
No przecież y, ona jako siostra to nie będzie cię kapowała
W porządku wszystko.
Prawda?
Krysi.
Ale wszyscy tak dobrze wszystko, w porządku.
<laughs> Gdyby było inaczej.
Tam, Krzysiu, spróbuj, jak masz przy...
Coś?
Tak.
Jest.
Babcia Renia teraz z bliska będzie.
Powiedz, powiedz, powiedz Krzysiu, że, że jesteśmy u mnie w domu, prawda?
Może coś mówi. Jesteśmy w tej chwili u mnie w domu z, z, z całą rodziną. Miło mi tutaj wszystkich gościć i filmuję na pamiątkę dla Krysi, dla dzieci. Tutaj Edek zabierze ze sobą do Stanów i otworzy i będzie bardzo przyjemna, miła pamiątka dla
Będziesz miał, to ci kopię przyślę i wyciągniesz.
No właśnie, no bardzo chętnie.
wszystkich.
Bo on będzie miał w systemie trójkowym.
No już zaczynają od Tereni i teraz.
Świetnie.
Teraz
To zobaczymy i my.
to jest moja żona Tereska.
Coś Wie o
Gwiazda filmowa.
Gwiazda filmowa. Trochę przytyła, ale to nic.
Ale wszystko dobrze,
Będzie...
Nie, nie, nie bez komentarza.
dobrze tobie mówi, bo, bo ciebie nie widać.
Będzie, będzie...
Tak.
Będzie się odchudzała.
Ale jej się udało. Dobrze, bo mówić, bo go nie widać.
Będzie, będzie się odchudzała? Wszystkim się A to kto?
To jest moja mamusia, właśnie Reginka Zgórzyńska, która siódmego kwietnia skończyła sześćdziesiąt lat, miała
No ale przed, ale przed mamusią to...
O Boże, ale się nie wydaje tak.
urodziny. A jak to nie?
Nie no, po co wydałeś mi
No.
Szczerą prawdę się mówi.
lata?
Tak.
Przecież, ale się lat się nie wydaje.
O kobietach się nie mówi, ile mają lat.
Ale wygląda na, na dwadzieścia pięć. Młoda bardzo.
Połowę.
W sumie.
Tak jak Krysia, zawsze ma dwadzieścia pięć.
Tak. Tak, <laughs> już.
No dobrze.
Ona zawsze ma dwadzieścia pięć. Na jeden bok.
No i teraz tak, to jest dziadziuś Mietek.
Ale ruszę tą kamerą.
Zaraz przesuniemy, bo jest taki duży. O, jest właśnie.
Żeby mnie było widać.
Nie mieści się.
Tak, o, to jest.
Już mnie widać jest?
Teraz dokładnie mam portretowe zdjęcie do, do połowy.
To Krysiu, serdecznie dziękujemy za wszystko i zapraszamy do nas.
Tak.
A jeżeli chodzi o twojego męża Edwarda, to zachowuje się to dobrze, także nie mamy tutaj...
Kłopotu, nic, nic nie ma.
Wcale nie musi się przejmować, bo jest dobrze.
Ale ja cały czas u was nie jestem.
No nie jesteś, ale wtedy, kiedy jest u nas, to jest na medal.
No ale ma do załatwienia, ma sprawy różne.
Teraz przejdę na drugą stronę. Zatrzymam. Rodzinę
A to już będzie
Coś nie musisz nic
Dunalewiczów.
widać?
mówić, tato jest.
Jak po tym już będzie to widać?
Dobrze.
Będzie widać i słychać.
Uwaga, to...
Także będzie można sprawdzić.
Teraz pokazuję, o, to jest mój szwagier Andrzej. Siedzi jak, siedzi jak pan dyrektor.
No my się znamy, my się znamy, bywa, bywa,
Prawda?
Tak.
Andrzejku, powiedz coś, rozumiesz?
oczywiście, no. No.
Że się znam.
Coś o Polsce.
To jest, a to ta za bardzo by było
W Polsce
Dziennik możesz do...
politycznie.
bałagan teraz jest.
Dziennik sfilmuj.
Możemy życzyć wesołych świąt, bo to się wszystko
Tak, bo się zbliżają święta.
O właśnie.
Tak, właśnie.
nagrywane jest w okresie przedświątecznym, więc życzymy zdrowych, spokojnych, wesołych świąt dla całej rodziny tam w
No.
Oczywiście.
Stanach. O, od nas, z Polski.
A to jest moja siostrzyczka.
No to też.
Rok starsza ode mnie, Wa- Waniuszka.
Koniecznie musisz to podkreślić, że starsza.
No. No bo starsza to...
Starsza siostra, bo jeszcze młodsza.
I też się przytyło.
Starsza to mądrzejsza, wiadomo o co chodzi. No. <laughs> Odjeżdżam kamerą, całą parkę, taką szczęśliwą rodzinkę.
To jak już wszystkich robisz, to nie przyjdą dzieci.
Kasia, Piotruś i Asia. Piotrusiu, odwróć się do tatusia. To jest mój synek i Asiunia. Poczekaj, Asiu, powiedz wierszyk jakiś ładny dla cioci Krysi w tym, w Stanach. Co? Pomyślisz, tak? Piotrusiu, weź teraz ty powiedz coś ciekawego. Powiedz dzień dobry ciociu.
Ruda wiewiórka, ruda wiewiórka, skacze wesoło z drzewa na drzewo, z pięknej gałązki zieleń Danulka, machnie ogonkiem w prawo i w lewo.
Poczekaj. Ale głośno, Asiu.
Zeszła na ziemię i nic się nie boi, bierze orzeszki mamy w kieszonkach. O, z ręki bierze, o, przy mnie stoi, chwiąc puszystym końcem ogonka. Nikt jej nie skrzywdzi, nikt jej nie spłoszy. Taka jest śliczna, zręczna i żywa. Zjadła orzeszków za kilka groszy, na pożegnanie ogonkiem kiwa.
Bardzo ładnie, Asieńku. A teraz Piotruś coś powie, dobrze? Powiedz, tatuś nagrywa na kamerę wideo Piotrusia i Piotruś coś powie, tak? Synuś, powiedz coś.
Nie umiem.
Dlaczego nie umiesz? Powiedz, że jesteś duży chłopczyk, masz osiem lat skończyć czternastego kwietnia, tak?
Niedługo są moje urodziny.
Tak? No mów głośno. I co? Teraz powiem, zapytamy Kasię. Kasiunia, przedstaw się ładnie.
No więc Kasia się nazywa, już wujek wie, ciocia też.
No, jestem wzorową uczennicą.
No jak na razie.
Chodzę do, chodzę do klasy której?
Do siódmej chodzę, już niedługo kończyła.
Do siódmej klasy.